Witam Was 30 sierpnia. Rozpoczynam trening. Co każdego dnia <clears throat> mam zamiar robić według zaleceń jednego z youtuberów, jakiegoś rehabilitanta, ćwiczenie na barki, na rozruch barków, ponieważ wiadomo, jak mówiłem już, ten lewy bark mnie boli, ma ograniczenia ruchowe. W ogóle w barkach mam ograniczenie ruchowe, po prostu nie potrafię podnieść rąk w takiej pozycji. Muszę wysunąć ręce bardziej do przodu. O, i teraz już tutaj w tym momencie czuję ból. Takie kubańskie wyciskania to się kiedyś nazywało. I tutaj stopniowo będę się po prostu uruchamiał, to znaczy zwiększał swoją mobilność i mam nadzieję, że dożyję swoich lat bez operacji tego barku. To jest moja trzecia seria i dlatego jest to jak gdyby trochę lepiej. To z każdym ruchem zresztą jest lepiej, co wszyscy, którzy trenują, coś tam robią, to wiedzą. O. To by było na tyle. Teraz zrobię 4 serie albo 5 wznosów nóg, wisząc na drążku. Pierwsza seria tych wznosów nóg i tutaj także ten lewy bark, mam wrażenie, jak gdyby przy tych pierwszych ruchach był wyrywany ze stawu. Muszę sobie pomagać trochę jak gdyby podciąganiem. W następnych seriach będę liczyć, żeby zrobić 15 powtórzeń. Pierwsza seria przysiadów.
Będę dodawał po 10 kg i starał się zrobić 10 powtórzeń. Druga seria, dodałem oświetlenie, aby było widać, że zwiększyłem ciężar. Trzecia seria, znowu zwiększyłem ciężar i to już chyba będzie ostatnie zwiększenie ciężaru. Jest w tej chwili 68 kg.
Myślałem, że wyduszę te 10 powtórzeń, ale nie udało się. Zrobię jeszcze jedną serię z tym samym obciążeniem bez nagrywania. Nagrywam jednak tą ostatnią serię z tym ciężarem 68 kg. Bez dodatkowego oświetlenia. Ciekawe, jak to będzie widać. Nagram jeszcze w terenie wieloskoki.